Cześć kochani, tutaj Mami w sierpniowym projekcie Denko Ubrania. Dzisiejszy film to zdecydowanie kolor, niestety, bo nie lubię się pozbywać kolorów. Kilka złamanych serc, bo kilka rzeczy naprawdę chciałabym bardzo zatrzymać, ale powiem Wam, dlaczego tak nie będzie. Kilka wyrzucanych pieniędzy w błoto i generalnie też jakieś starocie, ale nie wszystko jest starociami, więc jeżeli chcecie się pośmiać, jeżeli chcecie stwierdzić, że widzieliście to niedawno w sklepie, albo powiedzieć mi, że faktycznie super, że to dajesz, no to zapraszam i lecimy już z tymi kwestiami do wyjaśnienia. Muszę Wam jeszcze dzisiaj coś powiedzieć, jest to dla mnie takie ważne ogłoszenie. Nie, tutaj będę się całkowicie bronić, nie oszukuję Was. Od czternastu lat, piętnastu, szesnastu nie wyrzucałam ubrań, więc mam ich naprawdę mnóstwo. I dlatego też pokażę Wam dzisiaj dwie wnęki, zakątki mojego domu. I tak do grudnia jestem w stanie Wam pokazywać po jednej kolejnej spokojnie co miesiąc. Dzisiaj będziecie widzieć pierwszą niebiesko-białą wnękę, a raczej wielkie pudło. Jest to pudło, w którym przechowuję buty, które jest tak naprawdę, wierzcie mi, rzadko otwierane. To są buty na sprzedaż, do pozbycia się, do rozciągnięcia, do zaniesienia do szewca i tak dalej. Nie pójdzie na raz, bo to nie na moje serce. I druga wnęka to jest to, co teraz wygląda na bardzo wyburdane i takie jest, dlatego że stamtąd wyciągałam dzisiaj rzeczy. To są rzeczy, które ja wrzucam do filmu, to są już rzeczy, które pójdą na oddanie, sprzedanie i tak dalej, ale czekają na film, więc te faktycznie miejsca w moim domu są jak najbardziej. Odnośnie tej drugiej wnęki nie przestraszcie się, to jest u mnie tak zwany trzeci pokój, ja tam mam tylko komputer, jakieś książki, więc spokojnie może to tam leżeć, nikomu to tak naprawdę nie przeszkadza, no i normalnie jest poukładane w pudełkach. Wyjaśnione, lecimy. Pierwszy produkt dzisiaj to będzie produkt, ja Wam już dzisiaj to powiem, słuchajcie, wyciągnięty z akwarium. Tak, to jest bardzo tajemnicza rzecz, kiedyś ją zobaczycie. Zdecydowanie mam w domu akwarium, które jest w szafce i w tym akwarium są ubrania na film, do sprzedania i tak dalej. Więc właśnie, wyciągnęłam dzisiaj śmiało tam, sięgnęłam ręką, wyciągnęłam właśnie z akwarium spódnicę, której już na pewno nie sprzedam, bo nigdy jej nawet nie kupię za złotówkę, której już na pewno nie będę nosić, bo w życiu bym już jej na siebie nie ubrała, którą nosiłam tak naprawdę niewiele razy, bo nie kojarzę. Była kupiona na Allegro e, lata temu. To jest crop. E, no słuchajcie, trochę weluru. Teraz może w tym momencie ubrałoby to małe dziecko. Mam wrażenie w ogóle, że ta moda w ostatnich latach się też przesunęła, moda czy nie moda, ogólne noszenie się przesunęła, dlatego że teraz w tym momencie ubrałabym to w to ośmiolatkę. Nosiłam to właśnie między chyba dwunastym a szesnastym rokiem życia, nawet chyba ostrzej, nawet w wieku siedemnastu lat, ze szpilkami i tak dalej, ale taka wtedy była moda.
Nie będę jakoś sztucznie tego przedłużać, zobaczycie to na przebitkach, oczywiście też bombka. I nie wiem, po co to trzymałam w akwarium. A tak, w akwarium były rzeczy, które były też na sprzedaż, więc ja chyba myślałam naiwnie, że ktoś to kupi. Nie wystawiam, jeżeli sama nie byłabym w żaden sposób zainteresowana zakupem, nawet gdybym miała inny, inny styl. Absolutnie nie. Zniszczona nie jest, gumka jest ok, zamek jest ok, ona jest taka trochę jakby, no nie włochata, powiedzmy, że a la welur, e, więc zdecydowanie z chęcią się z nią rozstanę. Pierwszy produkt mamy już za sobą i lecimy dalej. Produkt, z którym nie będzie mi szkoda się rozstawać, ale powiem Wam, że trzymałam ją już od wielu lat na zasadzie nie wiem, kiedy ją ubiorę i w ramach zmuszania się do ubierania jej, trzymajcie się mocno, e, jakieś cztery lata temu chyba ubrałam ją do sukienki na Wigilię. Ja już nie pamiętam, co było tam pod spodem, ale pamiętam, że ubrałam ją na Wigilię, do wigilijnego stołu. E, jeżeli zastanawiacie się, co działo się w mojej głowie, to też nie wiem, ale tak wygląda właśnie przetrzymywanie z rzeczy, zmuszanie się do ubioru tego i już wyciągam. Jest to oczywiście sztuczny akryl i poliester. Błyszczy się, nie jest zniszczone. Ma taki piękny wzór. Nigdy tego praktycznie nie nosiłam. Absolutnie nie będę już ubierać, nie wytłumaczę sobie tego, nie będę się w to wciskać. Z zamkiem też nic nie jest. Nie mój styl, sztuczne futro, naturalne futro już absolutnie nie. No cóż Wam mam powiedzieć, nie pamiętam nawet, skąd ja to mam, nie pamiętam, po co ja to mam, nie pamiętam, kiedy to ubrałam, po co tą Wigilią wiele lat temu, bo charakterystyczne też było dla mnie to, że jak już kupowałam, to ja miałam potrzebę, nie wiem czy Wy też, że zaraz jak kupiłam nowe, to musiałam ubrać nowe, nawet jeżeli to nowe było używane. Absolutnie już tak nie jest. Potrafię kupić, nie wiem, rzecz, na którą poluję od dawna zimą i ubierać ją latem, może leżeć w szafie, może czekać. Wtedy no to jest jedna wielka niewiadoma, dlaczego ja to mam. Jest to w rozmiarze osiem. No, no. Nie będę już przedłużać. Zastanawiam się. Jedna z Was mi kiedyś sugerowała, żeby takie rzeczy zostawiać dla zwierzaków i w zasadzie to wygląda dokładnie tak jak dywanik z Ikei, na którym śpi mój pies, więc kto wie, może i, może i będzie odpowiadać. Ale powiedzmy, że wyrzucam, nawet jeżeli pójdzie dla mojego psa, bo ja już tego nie ubiorę. A czy pójdzie dla psa? No to zobaczymy. I teraz e, dwudziesty, dwudziesty drugi rok mojego życia, wakacje w Gdańsku, kilka dobrych sezonów, obsesja sklepem Tiley, obsesja wciskania się w malutkie rzeczy, bo to jest naprawdę malutkie, trzydzieści dwa rozmiar, e, obsesja panterki i nosiłam to z butami, które już zostały wyrzucone w tych kilku filmach i z bluzką, którą chyba dzisiaj zobaczycie, ale nie tylko z nią, uwaga, uwaga.
Będzie kolor. Ja nie wiem czemu ja narzekam, że mam mało kolorów, a wszystko to, co leci w tych filmach, to są jednak kolory. W takim kolorze jak dzisiaj mnie widzicie, to się czuję chyba najlepiej. Jeżeli nie mieliście takich spodenek, to zazdroszczę Wam tego, że mieliście jakiś tam styl. Ja tak właśnie to pamiętam. dwudziesty, dwudziesty drugi rok życia były ultra, ultra, ultra króciutkie. E, bardzo króciutkie. Jeżeli chodzi o jakość sklepu, to ja do dzisiaj twierdzę, że oni mają w porządku jakość w stosunku do ceny. Nie zdziwię się, jeżeli ten sklep za kilka lat upadnie, bo widzę ich coraz mniej i, i, i generalnie te jakości już nie są takie fajne jak kiedyś. Już tam też nie chodzę stacjonarnie, ale to jest to, co obserwuję. Zdecydowanie to był kiedyś mój styl, czy z czarną bluzką. Wyciągnęłam to i też Wam dzisiaj będę wspominać pojemnika pod łóżkiem. Sięgnęłam znowu śmiało, to znaczy po prostu coś stamtąd wylosowałam. To było drugie podejście, bo inną rzecz zostawiłam. To już nie jest mój styl, nawet nie mój styl po domu, nie mówiąc o tym, że to się już gdzieś tam we mnie wciska. Owszem, wcisnę się ja w to, ale nie siedziałabym już komfortowo w tym produkcie. E, czas się rozstać, on jest w ogóle, muszę Wam powiedzieć, że w stanie idealnym, naprawdę. Nawet gdybym chciała się dopatrzyć jakiejś plamy, jakiejś niedoskonałości, to one wyglądają dokładnie tak jak w dniu zakupu, więc może będę spróbować, sprze- spróbować sprzedawać za piątaka, jak nie pójdzie w tydzień, to po prostu się rozstaniemy i tyle, no, co mam Wam powiedzieć. Odchodzę. Pierwsza z rzeczy, których mi bardzo szkoda, które bym chciała bardzo zachować i które z chęcią kupiłabym ponownie, dlatego że trzymajcie się, ja wiem, że jest wielu przeciwników baletek, noszenia balerin. Ja natomiast do dzisiaj noszę baleriny, mam naprawdę takie wyśmigane już wątpliwej jakości, a te, które Wam teraz pokażę, kupiłam chyba siedem lat temu w Irlandii. Może miałam je na nogach pięć razy, kupiłam je w Primanim za jedno euro wtedy, z tego co pamiętam, i no cóż, nie wytrzymałabym w nich, dlatego że one są po prostu ciasne i nie jestem w stanie ich rozciągnąć, a próbowałam. Naprawdę moim zdaniem wyglądają całkiem w porządku. Jeżeli chodzi o szerokość, wszystko tu jest ok, tylko w tym miejscu, no wiadomo, że już ta stopa się praktycznie nie mieści. Jako tako jest to mój rozmiar, dlatego że to jest klasyczna trzydziestka szóstka, więc wszystko powinno być w porządku. I teraz tak, ja kilka razy, nawet w tym roku po zakupie, rozciągałam buty, ale tych po prostu się nie da rozciągnąć, mimo iż wielokrotnie próbowałam, zwłaszcza że przy rozciąganiu tego typu buta on by się tu po prostu, wiecie, rozciapierzył, wyglądał źle, rozpłaszczył i wiele narost, więc generalnie mimo iż są ładnawe, bo mają taki mikro, mikro obcas, mam nadzieję, że to widzicie, mają taką złotą lamówkę i naprawdę z chęcią bym je nosiła. Wierzcie mi, że ja bym takie buty z chęcią nosiła, to się musimy rozstać. Muszę Wam też powiedzieć od razu, że zaczynam troszkę Ciągnąć samą siebie w kierunku e, lordsów, więc może sobie kupię lords na tą jesień, ale jak nie będzie pogody i tak dalej, to po prostu nie będę kupować. Chciałabym mieć tego typu but do jakichś eleganckich spodni, do czarnych jeansów i tak dalej, ale w tym momencie odpuszczam, bo nie nosiłam, nawet w tym roku próbowałam, ale nie jestem w stanie przejść do auta i, i tyle, bo nawet w nich nie wysiedzę. Szkoda. Następny produkt to będzie szybka piłka, bo zawsze mamy te szybkie piłki. To jest jeden z, niewie- to jest jeden z niewielu produktów, e, z którego ja wyrosłam, mimo iż jeszcze bym chciała oszukiwać czas, mimo że nawet w tym roku ubierałam go na siebie pod bluzy. Tak, nie jest to zbyt reprezentacyjny produkt. I jeszcze odnośnie tej podkoszulki, jest naturalna, jest przewiewna, jest fajna i kupowałam ją w wieku chyba czternastu lat, bo pamiętam do dzisiaj, że kupowałam ją z moją mamą w lokalnym sklepie i wtedy była jakoś stosunkowo droga, bo chyba kosztowała jak na tamte czasy trzydzieści czy czterdzieści złotych. Gdybyście się zastanawiali, co dziewczyna nosi do czarnych spodni, czarnych szpilek i na przykład czarnej skórzanej kurtki, to pod bluzą, koszulą czy czymś tam jest właśnie takie ustrojstwo, bo lubię, bo mam sentyment, ale to jest jedna z niewielu rzeczy, z których wyrosłam. Tutaj pod pachą już mnie naprawdę, naprawdę ciśnie, więc jest po prostu źle i gdzieś się tam poprawiam w ciągu dnia, muszę się z nią rozstać. Ten produkt, nie będę Was oszukiwać, był wyciągnięty normalnie z szuflady z bluzkami pod bluzy, bo najczęściej pod bluzy, swetry i tak dalej ubieram takie totalne basiki. Ten akurat tak, żeby go zupełnie nie było widać. I jest to produkt, który pójdzie na szmatkę. Świetnie się tym będzie ścierać kurze. Lecimy dalej. Następna rzecz to coś, co cały czas widzicie na mnie. I serduszko mi się kraja, dlatego że, słuchajcie, ta sukienka, w której ja teraz przed Wami siedzę i dobrze widzicie, że tu się cały czas poprawiam, bo powinnam to zszyć, była kupiona na Vinted. Była kupiona na Vinted w tamtym roku od dziewczyny i mam wrażenie, słuchajcie, że to jest egzemplarz, bo to jest bawełenka chyba ze Stradivariusa, który został wyprany w zbyt wysokiej temperaturze. I ja próbowałam ją rozciągnąć, znam na to sposoby, wiecie, pranie, namaczanie i tak dalej. I w przeciągu ostatnich trzech czy czterech lat e, naprawdę naprawiłam, powiększyłam i tak dalej wiele swoich ubrań w ten sposób, ale tutaj musiałabym z nią iść do krawcowej w tym momencie i ją tutaj zaszyć, żeby komfortowo się czuć. Jeżeli chodzi o dół, gdyby krawcowa mi to jakkolwiek zwęziła, bo ja lubię ubrania bardziej dopasowane, ona by się jeszcze podniosła. Więc na razie się rozstajemy. Dlaczego mówię na razie? Dlaczego ten film powinien się nazywać dziewięć i pół? Bo mam wrażenie, że ja jeszcze do tej sukienki wrócę. To znaczy, planuję w przyszłym roku na przykład kupić sobie z niej eskę Na Vinted myślę, że znajdę i z tą eską iść do krawcowej. Jestem przywiązana do ubrań, które widzę, a to, to ubranie widziałam, słuchajcie, dlatego że ja widziałam je dwa albo trzy lata temu w sklepie i stwierdziłam, że nie kupuję wtedy nowych ubrań. Był to jakiś miesiąc powstrzymywania się od zakupów i wtedy, mimo iż przymierzyłam i świetnie się czułam w tym kolorze, wzorze i tak dalej, to wtedy chyba właśnie mierzyłam w sklepie S, która była za luźna i stwierdziłam, że poszukam X S online. Trafiłam na nią na Vinted, no bo S K na mnie w sklepie była ok. Ja nie będę nosić tak krótkich ubrań, dlatego że ja w tak krótkich ubraniach, które nie są dopasowane, które wiecie, jak wiatr zawieje, to podwieje, no źle się czuję, nie będę ich zdecydowanie nosić. Na ten moment w postaci sukienki z tą bluzką, z tą właśnie, z tą sukienką po prostu się rozstaję. Może to jest pomysł, może to będzie dziewięć i pół, bo pójdę do krawcowej, jestem już umówiona na wrzesień i po prostu powiem, żeby zrobić z tego bluzkę, no... No może, więc wybaczcie. Dzisiaj jest dziewięć i pół, bo po prostu uwielbiam ten kolor, uwielbiam ten styl i z chęcią nosiłabym ją nadal. Moja krawcowa naprawdę zarabia na mnie całkiem niezłe kwoty, ale akceptuję to. Lecimy dalej. Następna rzecz dzisiaj to będzie jedna z szybkich piłek. Buty, które kiedyś nosiłam na co dzień, które są już stanowczo za małe, które wtedy już były przyciasnawe, które nie są już w moim stylu i które wyrzucam jednak bez żalu. Dlatego, że owszem, mogłabym je spróbować sprzedać, bo są w dobrym stanie, ale po prostu Vinted, Allegro i tak dalej od tego to nie. Druga sprawa, trzeba zacząć wyrzucać buty o wiele śmielej. I trzecia sprawa jest też taka, że wyrzucam bez żalu, bo mam czarne buty klasyczne i takich już nie potrzebuję. Powiedziałabym nawet, że mam chyba trzy pary czarnych klasycznych szpilek, trochę udziwnionych, ale jednak i śmiało bym je wyrzucała. Kupione chyba w jakimś chińskim sklepie. To jest bardzo twardy rodzaj obuwia, to jest takie, no wiadomo, że nie skóra, ale twardy but. I coś, co ja bardzo lubię w takich butach i tak jest do dziś, że one są bardziej okrągłe, nie w szpic takie, tylko bardziej, bardziej okrągłe. U mnie to dobrze wysmukla nogę i całkiem w porządku wygląda. I to leżało w tym pudle, które widzieliście, w wielkim pudle w gwiazdki. I gdyby nie tę serię filmów, za co Wam zawsze dziękuję, to po prostu leżałoby nadal. Ja tutaj nie mam żadnych złudzeń. Teraz e, odlatują, <laughs> że tak powiem, od nas w tym filmie. Zabezpieczę je. Myślę, że wezmę pod uwagę InPost, Eko zwroty, bo no nie są zniszczone, klasyczne, klasyczne szpilki. Teraz ta klasyka wygląda trochę inaczej, ale te naprawdę darzyłam sympatią. Nie będę już rozciągać w tym momencie, po tym jak przestałam chodzić aż tyle na obcasach co kiedyś, bo ta stopa jednak się trochę wypłaszczyła i mam pewnie takie trzydzieści sześć i pół, a nie małe trzydzieści sześć. No czas się rozstać, rozstaje się bez żalu, chociaż najchętniej to bym je sprzedała. Ale nikt ich nie kupi. Lecimy dalej.
Czy ktoś mówił, że uwielbia różowe, pastelowe, przeróżne kolory? Czy ktoś mówił, że uwielbia ubrana, ubrania styli? Czy ktoś mówił, no jeszcze nikt Wam nie powiedział, że był w tej, kiedyś w tym na weselu? Tak, pamiętam, miałam wtedy dziewiętnaście lat i poszłam na wesele do znajomych, może dwadzieścia. E, są tu nawet wszyte miski. I to jest ubranie z, uwaga, akwarium. Tak, to jest ubranie, które miało być przeznaczone na sprzedaż, ale zrobiłam delikatny research i obserwuję na Vinted kilka osób, które ma te sukienki i te sukienki się absolutnie nie sprzedają, więc po prostu ją oddam. Już dzisiaj poleci też właśnie do InPost Eko Zwrotów. Nie wiem, po co to trzymałam, dlatego że nie wydaje mi się, żeby nagle miało mi tak odbić w życiu, żeby wrócić do neonowych kolorów, ścisłych fasonów i tak dalej. Mam w tym momencie inny styl i dzięki odwadze przy tych filmach zaczynam po prostu wyrzucać swój stary styl. Wtedy byłam bardziej przebojowa, uwielbiałam zwracać uwagę. Teraz też lubię troszkę się wyróżniać. Nie lubię nudnych ubrań, ale wyróżniać się w innym sensie niż kiedyś. W tym momencie ja wiem, że już w tym nie wyjdę. Myślę, że jakieś sześć lat temu czy pięć lat temu umieściłam ją w pudle na sprzedaż. Nie wystawiłam jej przez pięć lat. Tak właśnie wygląda życie i teraz czas się z nią rozstać. Zdecydowanie. Ubrałam chyba tylko wtedy na to wesele, tak mi się wydaje. Może raz jeszcze na wakacjach i to było wszystko, a kupiona była w normalnym sklepie za jakieś sto dwadzieścia złotych. Buty, których mi szkoda, które były trzymane w pudle w gwiazdki, dzisiaj tam naprawdę zaszalałam, bo miały być zaniesione do szewca, żeby szewc je naprawił. Ale po głębszym namyśle, buty, które zaraz zobaczycie, to są buty, które przemakają. One po prostu nasiąkają wodą, nawet jeżeli były jakkolwiek zaimpregnowane. Nasiąkają wodą przy każdej wilgoci. Czy one się nadają na przystanek? No nie bardzo. Czy one się nadają na jakąkolwiek jesienną pluchę? No nie bardzo. Czy nosiłam je namiętnie? Nosiłam je namiętnie przez jakieś trzy lata. Te buty, rurki, wąska kurtka, kamizelka i po prostu to był mój must have. To były buty z C C C. Wydaje mi się, że też lata temu był taki bardziej, to nie jest boho, ja zawsze to źle używam, ale był taki boho styl i więcej osób takie buty nosiło. Teraz widzicie, jak one są zniszczone, bo tutaj to już jest przetarcie od deszczu, od chodzenia. Miały też taką tendencję, że jak chodziłam w nich, to wydawało mi się, że one trochę pracują, tak jakby coś tam było źle zgrane. Ale mimo tego są bardzo fajne. Na pewno wyciągnę sobie wkładki, bo ja w większości butów miałam kiedyś taką fazę, powymieniałam wkładki na trochę grubsze, żeby mi ta noga nie leciała, więc widzę tam wkładki w dobrym stanie, ale sam but już w dobrym stanie nie jest, więc wyrzucam bez żalu. Sukienka, którą miałam na sobie jakieś trzy razy, patrzcie, co tu się dzisiaj cały czas dzieje z tym dekoltem.
Której absolutnie już nie ubiorę, która jest w dotyku trochę taka jak reklamówka, aż tak ją czuć pod palcem. To był upolowany na jakimś straganie. Ma też takie miseczki wszyte, prześmieszne, bo trójkątne, tak, dokładnie. Ona się nie złożyła, tylko ta miska tak jest wszyta trójkątnie. Nie nosiłam wiele razy. W kamera nie jest dla niej aż tak łaskawa, bo w kamerze jest pomarańczowo-biała, raczej jest taka morelowo-biała. Trzymałam znowu z tego samego, bo jest w dobrym stanie, a nikt nie kupi, nikt nie odkupi, no to lepiej niech leży u mnie. Wyrzucam, moi drodzy, bo wiem, że nie kupię ponownie czegoś takiego. Nosiłam kilka razy. Nie będę nosić, bardzo nieprzyjemna. Jeżeli chodzi o tył, była tutaj wszyta gumka, więc ona się nie zsuwała, ale naprawdę, jeżeli nawet teraz na Was patrzę w kamerze, to jestem w stanie zobaczyć przez to, że tutaj stoi kamera, mimo że to aż tak nie wygląda, ale wierzcie mi, że tak jest. Jestem teraz na siebie zła, bo nie wiem, dlaczego to trzymam. Dziś byłam naprawdę zdziwiona, jak to wyciągnęłam. W sensie wiedziałam, że tego nie wyrzuciłam, ale jakoś mi się zapomniało, że to mam. Kochani, żeby już nie przedłużać, przypominam o pytaniu do filmu, czyli co wyrzucacie z największym żalem. U mnie, tak jak mówię, są to zdecydowanie buty. Poszła kolejna dziesiątka i wierzcie mi, co byście nie pisali, jesteśmy gotowi na kolejną dziesiątkę, na kolejną i na kolejną i na kolejną. Koło grudnia mam nadzieję, że zacznie być ciężko, bo jeżeli nie, to naprawdę byłam wieloletnim chomikiem, o czym świadczył film o zakupoholizmie. To co, kochani, dzięki za to, że jesteście, że oglądacie. Mam nadzieję, że dzisiejsze historie coś Wam tam przypomniały z dawnych lat, a może zupełnie nie. To co, kochani, widzimy się w następnej, w następnym dziele. Dzięki za to, że jesteście, że pamiętacie o tym, żeby oglądać. Dzięki, dzięki, dzięki. Pa, pa. Do następnego.